Roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, a dzisiaj dwudziestego drugiego dnia listopada dwa tysiące trzynastego roku wreszcie Karolina Leszko opowie o sobie i o tym wszystkim, co dzieje się z zespołem Złoty Maanam. Witam cię ciepło i serdecznie. Dzień dobry.
Witam serdecznie, Tomaszu, witam.
Karolina, czy miałabyś coś przeciwko, żeby grupa na przykład Złoty Maanam podczas trasy koncertowej grupy U dwa w przyszłym roku w Polsce na przykład supportowała Bono i spółkę?
<laughs> Nie, absolutnie nie mam nic przeciwko. <laughs>
Byłoby fantastycznie.
No oczywiście.
Karol... Karolina Leszko, czyli kilka słów o tobie, Karolino. Skąd się wzięłaś? Gdzie mieszkasz? Skąd ta pasja? Skąd tobie to wszystko?
No wiesz, cięż, ciężko jest mówić o sobie.
No czasem trzeba.
No, w trzech, trzech, trzech słowach mogę krótko o sobie powiedzieć. No, przede wszystkim na pewno jestem matką. E, matką dwóch wspaniałych dzieci, samotną matką. I osobą, która gdzieś tam e, spełnia się muzycznie, czyli jakby muzyka odgrywa także bardzo ważną rolę w moim życiu. I może w tym momencie myślę, że wystarczy.
Myślę, że w tym, myślę, że w tym momencie
<laughs>
myślę, że w tym momencie możemy również pozdrowić twój rodzinny Wałcz, tych wszystkich, którzy słuchają.
Oczywiście, tak, w tej chwili jestem w Wałczu, więc pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
Karolina Leszko, pasja śpiewania, czucie sceny, czy potrzeba i wielka siła kreacji i energetycznego ducha? Jak byś to wybalansowała na tej swojej drodze?
Powiem Ci tak, ja jestem bardzo osobą otwartą na ludzi. Kocham ludzi i tak samo bardzo kocham scenę, więc jeśli mogę dawać przyjemność ludziom na scenie, to to jest tak samo dla mnie bardzo wielkie szczęście. Dla mnie tak na, na dobrą sprawę jestem tak, spełniam się i dostaję skrzydeł na koncertach, więc jakby jestem wokalistką koncertową, jak najbardziej uwielbiam publikę i tą magię, którą, którą można stworzyć między ludźmi a wykonawcą. Więc jakby scena, muzyka to jest coś, co, co daje mi pełnego powera, pełne spełnienie, pełne szczęście i to jest moje miejsce.
Powiedziała Karolina Leszko, wokalistka grupy Złoty Maanam z tym platynowym składem, z Bogdanem Kowalewskim, z Ryszardem Olesińskim i z Pawłem Markowskim. No właśnie, muzyczna przeszłość odchodzi w niepamięć, bo teraz wszyscy kojarzą ciebie z nazwą Złoty Maanam. Będziemy zaraz o tym rozmawiać, ale tak naprawdę ważne było dla ciebie to pierwsze spotkanie z Markiem Jackowskim, świętej pamięci Markiem Jackowskim, którego tak nam bardzo brakuje. Co wydarzyło się wówczas, gdy Marek stwierdził, będziesz śpiewać w Złotym Maanamie? Co czuła Karolina Leszko?
Powiem Ci tak, Marek Jackowski odegrał bardzo ważną rolę w moim życiu. Jest osobą, jest dla mnie mistrzem, był mentorem, moim naj, największym przyjacielem. Był nie tylko odkrywcą jakby i osobą, która uwierzyła w mój talent, ale był przede wszystkim osobą, która była ze mną w bardzo ciężkim przeżyciu, traumatycznym, który, który przeżyłam jeszcze niedawno.
I tak na dobrą sprawę traciłam nadzieję, że jeszcze cokolwiek, gdziekolwiek będę mogła robić muzycznie. A Marek był akurat tą osobą, która do końca mnie wspierała, do końca podbudowywała i do końca dawał mi wiarę w to, że Karolina będzie dobrze i jeszcze zagramy razem. Bardzo ubolewam nad tym, że nie stanie obok mnie na scenie. Czułam, co czułam? Czułam wielką, wielkie jakby obciążenie, które na mnie jakby spada. Wiedziałam, że to nie będzie łatwe. Wiedziałam, że być wokalistką tego składu to jest bardzo duża odpowiedzialność, więc jakby przeżyłam wielką drogę, drogę jakby muzyczną. Nie, nie, nie jestem jakby gdzieś tam nie, nie skąd, nieznana jakaś tam, więc jakby wiedziałam, że mam jakby utorowaną jakąś drogą muzyczną, wiedziałam, czego chcę przede wszystkim, wiedziałam, że chcę wykonywać muzykę rockową, jakby w tym kierunku byłam zawsze ukierunkowana.
Znikąd. Mhm.
E, czułam też szczęście i satysfakcję, no chyba każda wokalistka, każda osoba, która spełnia jakieś swoje marzenia, dąży do tego, żeby w końcu mieć swoje miejsce, tak? Więc jakby poczułam się bardzo wyróżniona, bardzo. I, i myślę, że do końca życia ta osoba, ta postać, ten człowiek, bardzo skromny zresztą, bardzo dobry, yy, będzie miał u mnie miejsce w sercu i będę mu zawsze do końca życia, bez względu na to, co, co się wydarzy, dozgonnie wdzięczna.
No właśnie, mówisz o tym speedzie, o tym wielkim porywie ducha, to samo mówi Marek, bo powiem radiosłuchaczkom i radiosłuchaczom Radia Wnet Irlandzkiej Polskiej Tygodniówki, że po raz pierwszy o Karolinie Leszko usłyszałem właśnie od Marka Jackowskiego podczas naszych wielogodzinnych rozmów o historii polskiego rocka, o literaturze, o Szekspirze właśnie w, w Polskiej Tygodniówce w Radiu N I R F M i wtedy Karolinę Leszko postanowiłem zaprosić na portalu społecznościowym Facebook i chwilę sobie pogawędzić, a Karolina stwierdziła, że no skoro rekomendujecie Marek Jackowski, skoro jesteście znajomymi w zażyłościach, to nie mam nic przeciwko. No ale właśnie, to wielkie szczęście przygotowania do prób, ale również masa domysłów ze strony tego zalewu medialnego szumu, ale też Karolina o czym przekonała się na własnej skórze. Zawiść i nieprawdziwość ludzi, tak zwanych pseudoprzyjaciół, pochlebców znajomych. Czujesz złość teraz, czy to wyzwala mobilizację, a może masz ochotę zakopać się w przysłowiowej mysiej dziurze? Już nie będę wspominał o eks-menadżerach i innych osobach, które są no nieprawdziwe.
Powiem Ci tak, na pewno nie zamierzam się gdzieś tam chować i zamykać. Jestem osobą, która mm, jeśli zrobiła coś złego w życiu, to stara się zawsze stanąć i powiedzieć przepraszam, zrobiłam coś źle. Ale jeśli wiem, że robię coś uczciwego, to nie mam zamiaru się chować. Mam błogosławieństwo, jak dla mnie teraz najważniejszej osoby w Marku, Ewy Jackowskiej, która jakby dała mi trochę też ducha, wsparła mnie bardzo duchowo. Powiedziała: Karolina, masz moje błogosławieństwo. Marek chciał, żebyś śpiewała. Będzie z nami grała córka Marka Jackowskiego, Bianka, niezwykle utalentowana dziewczyna, bardzo miła.
I bardzo się cieszę, że, że krew Marka stanie obok mnie na scenie. Więc, więc jakby, wiesz, podchodzimy do sprawy uczciwie. Gdyby zadałam po śmierci Marka Ewie Jackowskiej pytanie, Ewa, jeśli to jest nie w porządku teraz, to ja się nie będę w to pchała. I dostałam odpowiedź Karolina, ależ absolutnie, Marek tego chciał. Chłopacy cię jakby zaproponowali ci udział w, w tym wydarzeniu, więc jakby macie moje pełne poparcie, więc musisz to dokończyć. Więc jakby spełniamy wolę Marka. I, i to, co powiedział Maciek, z którym zresztą później miałam to, tą sytuację wyjaśnioną, zaszło nieporozumienie. Media wyciągnęły jakby później, podciągnęły tą wypowiedź i jakby dodały do tego obróbki. Więc jakby wiesz co, nie czuję złości, nienawiści, bo, bo, bo będzie pełno takich, takich jakby spekulacji, takich naszych, wiesz, mamy dużo przeciwników i to się wiąże z tym, że jest bardzo dużo fanów jakby starego Manamu, czyli Kory w składzie z Markiem.
Mhm.
Ja nigdy nie będę, wiesz, zastępowała ani Kory, nigdy nie będę się z nią porównywać, nigdy w życiu. To jest legenda, bardzo ją szanuję. I, i my, my po prostu robimy swoje, my nie chcemy nikogo krzywdzić, tylko chcemy sprawiać przyjemność, tak? I więc jakby, wiesz, tu sprawa jest czysta, no nie, nie, spotykam się wielokrotnie, wiesz, z sytuacją zawiści, z, można powiedzieć, z czystej zazdrości, ale nie mam na to wpływu, nie mam na to wpływu i to jeszcze może, tak jak mówisz, daje mi jakby takiej siły do tego, żeby właśnie udowodnić, że, że to będzie dobre, że to będzie na poziomie i, i, i można się przy tym fajnie bawić i sprawiać przyjemność ludziom.
Dokładnie. Dodatkowy energetyczny kod. Ja kiedyś napisałem w kilku miejscach w cyberprzestrzeni, na muzycznych portalach, że tak naprawdę grupie Złoty Maanam nie można zarzucać, że to jest coverowy band, bo przecież riffy Ryszarda Olesińskiego, niesamowite partie basu e, Bodka Kowalewskiego, czy no, specjalna, niepowtarzalna perkusja, rytmy wybijane przez Pawła Markowskiego, to przecież nie coverowanie, nie zrzynanie, bo przecież panowie w dalszym ciągu z tobą będą grać samych siebie. To, co wydarzyło się od roku osiemdziesiątego, osiemdziesiątego pierwszego w tym legendarnym złotym składzie. Ale właśnie zawiść, yy, wszyscy upatrują w tym drugie dno, ale tak naprawdę szykujecie również jako grupa Złoty Maanam nowe nagranie. One objawią się gdzieś tam wiosną, bo nie chcecie robić tego na szybko, na łapu-capu, tylko po to, żeby zaspokoić żer opinii publicznej, pokazać tym, którzy mówią, że Złoty Maanam to cover band i tak dalej, i tak dalej. Wy pracujecie, robicie swoje nagrania i idzie to swoim tokiem. Jaka atmosfera panuje w zespole?
Powiem ci tak, to nie jest cover band, gdyż każdy z chłopaków stworzył swoje partie i każdy gra swoje, nie czyjeś. Więc jakby powiem ci tak, no atmosfera, energia jest bardzo, bardzo pozytywna, jest bardzo energetyczna. Chłopacy preferują i, i okazują bardzo wysoki poziom. Naprawdę to jest, ja spotkałam się z, z wielkim dla mnie, po prostu z wielką satysfakcją. To jest dla mnie bardzo wielkie przeżycie. Bardzo jestem wdzięczna przede wszystkim losowi, że jest mi dane, że mogę grać z takimi muzykami. Słuchaj, to jest taki power. Zresztą mam nadzieję, że przyjdziesz do nas na próbę, będziesz mógł nas posłuchać.
No oczywiście, muszę z wielu powodów.
Jest bardzo wysoki poziom, naprawdę.
I poza tym chcę.
Ja muszę bardzo wkładać bardzo dużo pracy i wysiłku w to, żeby nadążyć nad, za chłopakami. Oni są bardzo świadomymi muzykami, wiedzą, czego chcą, więc jakby y, to brzmienie jest po prostu cudowne, jest po prostu, to jest coś niezwykłego, to jest magia, więc y, myślę, że słuchacze, którzy przyjdą na nasz koncert, nie będą zawiedzeni, naprawdę.
No tych koncertów.
A oprócz tego, oprócz tego tych materiałów, co mówisz, na pewno e, zrobimy e, nowy materiał, pracujemy nad tym materiałem, aczkolwiek nie chcemy też tego, wiesz, robić na łapu capu.
Mhm.
Chcemy, żeby to było, żeby to było wszystko ze smakiem i owiane jakby tam, wiesz, jakby pe, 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 pewną nicią tajemniczości i zaskoczenia. Więc na pewno zaskoczenie i niespodzianki będą.
Dokładnie. To, co ja zawsze mówię, że Złoty Maanam nie jest coverbandem, ponieważ no, ciężko jest zrzynać samych siebie, kiedy coś się stworzyło i wyszło to do skarbnicy polskiej muzyki rockowej, a do tego dołączyć głos Karoliny Leszko, która jest naszym gościem. Karolina Leszko, wokalistka grupy Złoty Maanam, to efekt może być piorunujący. Karola, powiedz mi taką rzecz, kiedy zapraszamy na pierwszy koncert?
No wiesz, jakby nie jestem upoważnioną osobą do tego, aby udzielać tak, aby, tak, mamy, mogę powiedzieć, że są plany, już, już jest parę koncertów.
Ja wiem, że to jest płynne, bo zainteresowanie jest bardzo duże, ale możemy już o pewnej...
Wiem, że jest w przyszłości, z tego co wiem, już nawet w tym tygodniu będziemy mieli potwierdzenie, że jest nawet kilkanaście. Nie chcę jeszcze zdradzać gdzie, co i jak, bo jak mówię, nie jestem do tego upoważniona, ale są pewne plany. Mam nadzieję też, że zagram niedługo w swoim mieście rodzinnym w Wałczu. Też jeszcze do końca nie, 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 nie podpisałam jeszcze umowy, nie podpisaliśmy umowy z wiceburmistrzem Wałcza, ale jesteśmy na dobrej, na dobrej drodze negocjacji, więc myślę, że dojdzie do skutku ten koncert, a jeśli dojdzie, to będzie siedemnastego stycznia w Wałczu.
No właśnie, o tą datę mi chodziło. Zainteresowanie wokół grupy Złoty Maanam jest bardzo duże, ale tak jak mówię, chwała wam za to, że powoli próby, muzyka, pietyzm, dopieszczenie i przede wszystkim ta dobra energia. Karolina Leszko moim państwa gościem. Karola, teraz, cóż, utwór, dzięki któremu cię tak naprawdę poznałem. Powiedz mi kilka słów o tym, o tym energetycznym coverze grupy Wanda i Banda Nie będę Julią, bo teraz za chwilę zabrzmi ten utwór.
Mm, powiem Ci tak, na dobrą sprawę wykonywałam Wandę i Bandę w Szansie na sukces, e, więc jakby ten cover był wykonywany przeze mnie, przez mój, e, moje dziecko, zespół, który założyłam kiedyś.
który bardzo kocham. Nazywał się to zespół Pazur. Jakby nadal będę oddana temu zespołowi, dziś będę chłopaków wspierać. Więc jakby ten utwór jest, powstał zespołem Pazur. Więc zapraszam wszystkich do wysłuchania tego coveru.
Mówiła te słowa Karolina Leszko. A czego tobie życzyć, Karolina, tak prosto z serca, gdybym zabawił się świętego Mikołaja?
Prosto z serca życzyć mi zdrowia, bo to zdrowie jeszcze niedawno mi trochę szwankowało.
Mhm.
Myślę, że zdrowia i siły, no i spełnienia dalej, aby, no, aby w tym moim nowym składzie, razem z tymi moimi kochanymi chłopakami, mielibyśmy dobrą drogę utorowaną, czyli pozytywną energię.
A ja wiem, że tak się stanie. Po prostu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Co ci się stało, mój mały? Skąd taki nastrój dziś masz? Kiedy zaszły te zmiany? Gdzie się podział twój szpan? Gdzie twoje wieczne odpuszczam? Gdzie obojętność i chód? Skąd wziąłeś ten, ten pomysł nienormalny? Skąd? Nie będę Julią wierną na balkonie, nie będę Julią nawet w snach. Nie będę Julią, to mi nie pasuje, nie będę Julią, nie ten czas. Nie będę Julią wierną na balkonie, nie będę Julią nawet w snach. Nie będę Julią, to mi nie pasuje, nie będę Julią, nie ten czas. Za dużo żądasz, mój mały. Ty chcesz mnie zamknąć na klucz. Nagle boisz się zdrady. Skąd tyle wielkich znasz słów? Gdzie twoje wieczne odpuszczam? Gdzie obojętność i chód? Skąd wziąłeś ten, ten pomysł nienormalny? Skąd? Nie będę Julią wierną na balkonie, nie będę Julią nawet w snach. Nie będę Julią, to mi nie pasuje, nie będę Julią, nie ten czas. Nie będę Julią wierną na balkonie, nie będę Julią nawet w snach.
Nie będę Julią, to mi nie pasuje. Nie będę Julią, nie ten czas. Nie będę Julią, Wierną na balkonie, nie będę Julią, nawet w snach. Nie będę Julią, To mi nie pasuje, nie będę Julią, nie ten czas. Nie będę Julią wierną na balkonie, nie będę Julią nawet w snach. Nie będę Julią, to mi nie pasuje. Nie będę Julią, nie ten czas. Nie będę Julią wierną na balkonie, nie będę Julią nawet w snach. Nie będę Julią, to mi nie pasuje. Nie będę Julią, nie ten czas.